Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku na kanale Łosice Info. W tym odcinku zapytałem mieszkańców, jakie są ich wymarzone wakacje, dokąd chcieliby pojechać, na ile czasu, z kim i ile funduszy potrzeba byłoby na takie przedsięwzięcie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, łapki w górę pod tym odcinkiem oraz komentarza z propozycją, jakie pytania możemy zadać w kolejnych odcinkach. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Ile pani potrzeba pieniędzy na wymarzone wakacje i jak one by przebiegały?
Nie wiem, ile się da, ale tu mam wymarzone wakacje w cenie dostępnej dla ludzi. Tam moje wnuki siedzą zadowolone, kąpią się w tej wannie, tak. Mają ogromny ogród do swojej dyspozycji. Wszystko jest, proszę bardzo, naokoło. Lody, słodycze, tak jak trzeba. Raj na ziemi. Starczy.
Okej, chce pani kogoś pozdrowić jeszcze?
<laughs> A kogo mogę pozdrowić? Rodzinę mam tutaj. Mogę po prostu ludzi pozdrowić. A dziękuję za... W Łosicach mogę podziękować. Ja tu przyjeżdżam od lat 50. Nie jestem stąd, tylko jestem przyjezdna i patrzyłam, jak się rozwijały Łosice. Coś pięknego. Pozdrawiam tych, którzy do tego się przyczynili.
Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Proszę bardzo.
Czy tak, pytanie jest pierwsze. Co to znaczy wymarzone wakacje?
No takie pani wymarzone wakacje. To bardzo subiektywnie, nie chodzi takie, że dla ogółu, tylko dla pani. Co dla pani sprawiło największą przyjemność?
Spędzenie wakacji z rodziną, z najbliższymi.
Obojętnie gdzie.
No nie, może być tutaj, ponieważ tu jest pięknie.
Okej, nie potrzeba nigdzie wyjeżdżać.
Tak. To znaczy myślę, że no ja przyjechałam z Warszawy tutaj na wakacje.
Okej.
Tak, jest super. Naprawdę. Okolica bardzo ładna. <clears throat> I jeszcze, no cywilizacyjna tak, ale jeszcze spokojniejsza. Mnóstwo rzeczy, które można zwiedzać naokoło. Blisko Podlasie, przepiękne Podlasie, gdzie można sobie pojechać do Drohiczyna, gdzie są piękne widoki, prawda?
Mhm.
No i myślę, że chyba to wystarczy. A nie jechać nad morze i co?
Okej.
I kupić sobie parawan i? No i co dalej?
No w sumie prawda, prawda, prawda.
Prawda? No, więc ja myślę, że tutaj jest okej. I na pewno bym poleciła, żeby przyjeżdżać tutaj, tak, bo jest fajnie.
Okej.
Po prostu jest fajnie.
Okej. Chce pani kogoś jeszcze pozdrowić?
Wszystkich, których znam i moją kochaną rodzinę.
Pozdrawiamy również. Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Ja również panów pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Wszystko.
Wymarzone wakacje to myślę takie zdrowe, z rodziną, bez zmartwień, żeby się niczym nie martwić, wyluzować. A środków ile? Nie mam pojęcia, to może w zależności gdzie.
No a jaki byłby taki w tym momencie, gdyby pani miała się dzisiaj spakować i jutro gdzieś lecieć, to gdzie by to było?
Włochy. W tym roku odwiedziliśmy Włochy i na pewno byłyby to Włochy.
Jeszcze będziecie wracać.
Tak.
Okej, rozumiem. Chce pani kogoś pozdrowić do kamery?
Pozdrawiam całą rodzinę i wszystkich znajomych.
Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Jakie są pana wymarzone wakacje i ile potrzeba byłoby funduszy, aby je zrealizować?
Moje wymarzone wakacje są takie jak mojej żony wymarzone wakacje, bo chciałbym spełnić marzenia żony. Ona by bardzo chciała gdzieś jakieś chłodne kraje. Gdzieś zdecydowanie na północ.
Okej.
No nie wiem, nie wiem, czy Islandia jest. Może,
No i Stany na pewno wchodzi w grę, jeśli chodzi o chłodne kraje, takie też ładne.
no właśnie, może Norwegia gdzieś tam dalej, ale w każdym razie, no ja marzę o tym, żeby spełnić marzenia żony, ale myślę, że za 20 tysięcy to na to trzeba wydać. Ale niedługo będę na emeryturze, to sobie na pewno tam pojadę. Bo emeryci w Polsce mają bardzo dobrze. <laughs> Tak.
Okej. W takim razie na północ z żoną 20 tysięcy.
Na północ. 20 tysięcy.
Okej. Czy chce pan kogoś pozdrowić do kamery?
Żonę.
Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Jakie są twoje wymarzone wakacje? Dokąd chciałbyś się wybrać? Z kim i ile myślisz, żeby trzeba było na to pieniążków?
Ja bym chciał się wybrać do Grecji z moimi rodzicami. Nie wiem, by tak to trochę kosztowało, tak no, trochę dużo by kosztowało tego. No, jak tego polecieć do Grecji, tam jest fajnie i ja kiedyś tam byłem, ale jeszcze raz chcę tam zobaczyć.
A co byś chciał najbardziej tam zobaczyć, czego jeszcze nie widziałeś?
Czego tam jeszcze nie widziałam? Ja wszystko już widziałam.
Czyli co, po prostu plaża, ładne, bardzo ładne plaże, czysta woda i cieplutko.
Tak.
Okej, no to w takim razie mam nadzieję, że się uda polecieć. Czy chcesz kogoś pozdrowić jeszcze?
Chcę pozdrowić moją rodzinę.
Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Do Hiszpanii i na 3 dnia.
Okej. A w którym miejscu w Hiszpanii najbardziej byś chciała spędzić te wakacje?
Madrytu.
Jakie są pana wymarzone wakacje? Jaki kierunek chciałby pan obrać? Na ile czasu i ile by potrzeba byłoby na to funduszy?
Moje wymarzone wakacje to wakacje pół na pół. Pół z dziećmi, pół bez dzieci. Kierunek to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo to mogą być góry, może być zagranica, może być Polska. A fundusze to tak podejrzewam, że jak z dziećmi, tak żeby nic sobie nie żałować, to około 10 tysięcy złotych, a z żoną to tak 6. <laughs>
Okej. Czy chce pan kogoś pozdrowić jeszcze do kamery?
Żonę.
Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Dzięki.
Wymarzone wakacje, bezludna wyspa, sam na tydzień Fundusze, aby była woda mineralna, gazowana. I wystarczy.
Ale to bardziej w takim klimacie, żeby tam był jednak domek, czy taki survivalowy, totalnie biwakowy klimat?
Survival, cisza, spokój.
Czyli castaway po prostu.
Tak jest.
Okej. Kogo chcesz pozdrowić do kamery jeszcze?
Wszystkich mieszkańców powiatu łosickiego.
Pozdrawiamy również i dziękujemy ślicznie.
Dzięki bardzo.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji na kanale, łapki w górę pod tym odcinkiem oraz komentarza z Waszą odpowiedzią na pytanie, jakie są Wasze wymarzone wakacje. Do następnego!